The words I sing burn my throat as they leave.
Cześć, siema, witam, z tej strony Michu. Chciałbym dzisiaj z wami pograć kw-2, bo widziałem, że ostatnio na polach walki bardzo rzadko spotyka się ten czołg. A jest on bardzo fajny, a szczególnie gdy gra się z nim trollem, a jest na samej górze, można zrobić dużą krzywdę, tak jak ja na przykład robię tutaj. Już zauważył sztuk. Biedactwo, że no niestety z kw-2 się nie igra, a szczególnie gdy ma trolla. Tak zwanego palucha, boskiego palucha. No i zobaczmy, jak to będzie. <laughs> Niestety prędkość KW nie jest zabójcza, więc nieraz potrafię podjechać pod koniec bitwy, pod jakąś górkę. No i do widzenia, dziękujemy. <laughs> I biedactwo się dopiero ogarnęło chyba, że zginęło, jeszcze chyba nic nie poczuł. Kochany troll. Głosić prawdę trzeba. Kto teraz? Kto teraz? Kto teraz? PZ podjedzie? Podjedzie? Jest taka głupia, że podjedzie? Oj kurde. Dlaczego ja nie trafiłem? Więcej szczęścia niż rozumu miała PZ. No, trudno się mówi. Drugim razem raczej trafię. Nie, nie uciekaj, chodź tu. PZ, kochana. I strzelam. No, biedactwo. Pięknie, pięknie, pięknie. Jedziemy do przodu. Sprawdźmy. Wątpię, żeby to M6 spenetrować od przodu. Będę wybitnym szczęściarzem, jak ją spenetruję od przodu. Postaram się jakoś strzelić, a może tu? O, tylko gąska. Szkoda. O, oczywiście musieli, nie? Musieli mi ją zabrać. A co? Leopard kogoś zabił. Niemożliwe. Myślałem, że czołg nikogo nie może zabić.
Czyżby to była taka szybka bitwa? No szkoda, że jak przenieśli tego KW-2 na ten szósty tier, wszyscy zaczęli go, że tak powiem, może nie olewać, ale... Ojej. Ale po prostu omijać go, bo wiem, że z niego musimy z powrotem wrócić do T-150, z którego już przejście mamy, znaczy z KW1 mamy już przejście do T-150, a z niego od razu do... Nikomu się po prostu nie chce iść naokoło. No chodź, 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 nie uciekaj. No dziękuję. No dalej, szybko, weźcie tam, zdejmijcie tego kapa i po wszystkim. No i na takich tierach typu maksymalnie do szóstego, chyba że siódemki od boków, można jeszcze strzelać penetrującymi, <laughs> bo przeważnie wrzuca KW2 do siódemek i ósemek, no niestety takie jest już to losowanie KW2. I tam trzeba już się wyposażyć raczej w odłamkowe niż te penetrujące, ponieważ no nie dajemy racją ósmych tierów, skoro penetracja pocisku maksymalnie to jest chyba 100, 130 albo nawet jeszcze mniej, teraz nie chcę skłamać, no ale bardzo mała, więc czołgi od przodu, jak widzieliście, to T34 nawet odbiło ode mnie od przodu, chociaż to jest średniak. Ale bitwa potoczyła się bardzo fajnie. Wygraliśmy. Ja mam już 4 fragi. I dziękuję wam bardzo serdecznie. Narazka.